Dzień dobry, witam Was w programie Busiowe Story. Dzisiaj pokażemy Wam najlepsze Daewoo Matiz. Czerwony Daewoo Matiz. Tutaj już przygotowałem Wam. Proszę, tutaj mamy takie wnętrze, tu już ten. Tu już takie wnętrze, siedzenie. Tu już sobie usiądę, bo to bardzo mnie kusi. To jest bardzo fajny samochód, mały i zgrabny. Tu już Wam pokażę od razu już tył. Proszę bardzo, tu Wam już tył pokazuję. Tutaj mamy oczywiście przód. Proszę sobie zobaczyć. Takie mamy. Zaraz Wam pokażę. Teraz Wam pokazuję, jaki jest przód. To właśnie o taki jest przód. Tu mam taką szybę wielką. Proszę bardzo. Już tu Wam pokazuję kontrolkę. Ile może on? 180 na godzinę. Tak jest. Tutaj mamy taką kontrolkę, oto. Kontrolka w Matizie Daewoo. Tutaj mamy oto kontrolkę. Tu mamy schoweczek. Tu mamy bardzo ładne wnętrze. Już mnie kusi, żebym sobie tu usiadł. Proszę sobie obejrzeć. Zobaczcie. Tutaj mamy takie właśnie oto wnętrze. I oto oczywiście wnętrze Daewoo Matiza. Mamy też tutaj taką skrzynię biegów. Oto nie za duża ilość. 6 biegów. Zaraz wam pokażę maskę. Już wam pokazuję. Już wam tylko otworzę. Nie da rady maski otworzyć. Coś długo nie była otwierana. I długo nie była otwierana. Matizy nie mają klimatyzacji jak coś, ale tu oczywiście mamy Matiza, tu mamy bak, taki o mały. Oczywiście mamy takie oto wnętrze. Tu mam, teraz wam tu pokażę, jak wyglądają z przodu. Tak wygląda. Podgrzewacze, to są podgrzewacze, to są klimatyzacja taka, ochładzanie. Tutaj jest takie do ciepła, takie na zimę.
Tutaj mamy oczywiście radyjko, wiatrak mamy tutaj. Tutaj jak się dmucha w nogi, w twarz. Tu mamy jako w nogi same, ciepło w nogi, w ogóle ciepło na cały samochód i w samą twarz, żeby dmuchało. Tu mamy coś takiego posuwak, żeby tutaj mamy, żeby wlatywało powietrze, tu mamy, żeby krążyło, tu mamy podgrzewanie tylnej szyby, tu mamy radio, jak wam już mówiłem. Tu mamy takie oto też, taką klimatyzację, ochładzanie. O, tutaj mamy ochładzanie. Tu też jest temperatura, awaryjki i alarm. Już wam pokazuję, jak działają awaryjki. Proszę bardzo. Już wam pokazuję. Na zielono jest pokazywane. Teraz wam pokażę, jak są tak. Jak zrobię tak. Już wam pokażę. I patrzcie. Już. Ten Daewoo Matiz kupiony był w Polsce w Zamościu. W Polsce w Zamościu był kupiony, tak. W Polsce w Zamościu. Więc to nieduży samochód, ale idealny wielkości. Tutaj mamy oczywiście takiego Daewoo Matiza. Tu mamy takie kierunkowskazy z przodu, tyłu. I tyle już wam pokazuję. Takie z tyłu światła. To są normalne światła, a tu już z tylnym do cofania. No nic, to już koniec naszego programu. Proszę o subskrypcję, łapkę w górę i dzwonek.